Siema wam, moi drodzy. Czy wy wiecie, co to jest? Ta, to jest ten. Strefka zagrożenia w C S G O. Gramy w to po raz, nie wiem który na tym kanale, może trzeci. Ostatni odcinek, jak spojrzałem, o ile nie spojrzałem źle, to był jakoś dwa lata temu. Także wiecie, nie dość, że w sierpniu będą shorciki codziennie, to no też tu chciałbym, nie, tak jak już mówiłem, zresztą to było dawno. Nie wiem, czy to mówiłem tutaj, czy na głównym kanale. Jeśli jeszcze was tam nie ma, to zapraszam oczywiście, link w opisie, no i też jatygrzyb możecie sobie wyszukać. Ehm, chciałbym, żeby chociaż taki film, taki jak ten na przykład, taki wiecie, dłuższy, był raz w tygodniu. Zobaczymy, jak to się uda. Ale tutaj widzę, że u-, udać nam się może całkiem dobrze, bo już mamy broń i kurczę pieczone osiemset pięćdziesiąt dolarków. Także jest całkiem, całkiem, całkiem w porządku. Okej. Okay. Przynajmniej sobie rangę zresetujemy. I też ja wam powiem, że wolę mieć Glocka niż, niż P dwa tysiące, więc sobie od razu tutaj weźmiemy ten. O, i nawet dwa oddziały wyeliminowane i pozostało dwunastu wrogów. E, no w końcu wiecie, nie musimy tutaj wbić tego świszczącego wilczura, czy jak to się tam nazywa. Chociaż tutaj najpierw na skrzydłowy będziemy musieli wbić Globala, bo mamy szeryfka. Miałem Lema, ale coś się stało tak, że do Golda coś spadłem tam do Golda dwa albo trzy, albo jeden, może nawet, nie wiem, nie pamiętam już. <laughs> Ale no, już wracamy na prostą. No i tutaj też właśnie nie mam rangi, a miałem Lisa Łowcę trzy chyba, albo jeden. Na pewno Lisa Łowcę miałem, więc zobaczymy, o ile uda nam się w ogóle tutaj wygrać dzisiaj. To zobaczymy właśnie, jaką nam rangę to da. Kurwa, no ej! Kurczę, przyrzony, no już mora-, mo-, morale mi opadły, nie mam broni, nie mam nic. Chłop mnie zabił, a byłem tak blisko, żeby go pokonać, no przecież kurczę, no. Nie brakowało mi wiele. siedemdziesiąt sześć mu zadałem. Niepotrzebnie się tam wychyliłem jakoś, ale nie chciałem. Tylko samo mi się jakoś tak wychyliło. W sensie, ja wiecie, nie. Ale ja mam Weapona. I Zeusa. Szybko, muszę pomóc mojemu kolegowi. Kolegen, już idę do ciebie. O nie.
Kurwa, ale jestem, o nie. <laughs> Ale jestem głupi, moi drodzy. Dobra, czekajcie, widzimy się jeszcze zaraz, bo to jest, to jest dramat, kurwa, jakby tam wam, wiesz, klasyk powiedział. Po, kurczę, totalnej kiczce, jakiej odwaliłem w tamtym meczu, tutaj czuję normalnie, nie no, ogólnie nie czuję się w ogóle na tych strefkach zagrożenia. Jedyny jaki Battle Royale, który jest kok, kocur, to jest Fortnite. <laughs> Hmm. No i co? Zaraz tu ktoś zabije. Nie mam broni. A mam w sumie. Wziąłem Zeuska. Ale Zeuska to wiecie, nie? To jest tylko przydatne jako na szybkiego killa. Albo na rozbicie skrzynki, jak nie macie czym. Ale my nawet nie mamy ani skrzynki, ani kolegi tutaj żadnego do pokonania. Także no nie fajnie. Ale widzę tutaj pięćdziesiąt dolarów, ale co mi potem? Okej, dobra. <laughs> O, no właśnie o tym mówię na przykład. Do takiej skrzynki jest nam potrzebny Zeusik, tylko obrzyn. To raczej tak na blisko bym się musiał znaleźć przeciwnika, żeby mu coś tutaj zaszkodzić. Okej, dobra, mamy kewlarka i fleszyka? Nie, urządzę wabika. Ale ja, ja myślę, że to gościu. Sam się nabrałem na moje urządzenie dywer... dywersyfikacyjne, czy jakie to było? Okej, wiem. O, mamy C cztery. Uwaga, jak jebnie, to jebnie. Dobra, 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 dawaj. Okej. Czas na twój. Kurwa, no czemu jestem taki głupi, nie strzelałem szybciej z tego, no. Ach, minus dziewięćdziesiąt dwa, no kurde, pieczone, no. Ale poświęcenie. Czy w słusznej sprawie? Tego się dowiemy już za chwilę. Nie wiem, gdzie on jest. Tu zaraz C cztery jebnie. Ale zwała, ja nie wiem, gdzie on jest. Chyba mój ziomek go dobił, wiecie? Bo tu sobie idzie zadowolony. No patrzcie, jak mu się Micha ciechy. Cieszy. Kurczę, szkoda, że mam trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dolarów, to bym sobie kupił skauta i bym ich po prostu pogromocił. <laughs> Albo pogrzmocił. Nie wiem, jak lepiej w sumie. Słyszałem! Słyszałem to! Ale też wiecie, co widziałem? Jak wychodziła. Co tu się dzieje? Tyle kroków, a ja nie wiem, gdzie są. Uff.
Boże kochany. Już się chciałem zastanawiać, dlaczego jestem takim idiotą. I going to because I am scared of... Oh my kurwa god. Ale ich rozjebałem, człowieku. Ale ja mam raka w ogóle tutaj, nie? Easy. Dobra, tylko co z tego, skoro nie wyeliminowałem oddziału? Kurwa. Ej! No co jest? Help, please. No i to jest chuj. No i to jest chuj, ała! Uuu! Tylko muszę tak... Mam, ała, mam mało H P. Dobra, priorytetem jest uleczenie się. Dawaj mnie to. Kurwa, no. Właśnie chciałem mówić, żeby mnie tylko strefa nie dojebała. A dobrze, dobrze, jest akcja, jest, to są emocje. Chłop maskara. Dobra, tam na lewo są. Był. Znaczy się, o kurczę, dobra. Dwóch wrogów zostało. Jeden. Dobra, moi drodzy, mój ziomek chyba to jest koksem. Także wiecie. Może się to udać. Ja idę do niego. Znaczy, musimy tak zrobić taki, wiecie, ogień krzyżowy, żeby w razie co, jak gości się nim zajmie, to ja go szybko pokonam. No albo i na odwrót, nie? Dobrze, że nie widzicie moje buziki teraz. Bo chodzę z otwartą. Bo tak się skupiam. He is somebody near to, of me. Somebody near of me, kurwa. Co ja pierdolę. Somebody near of me, <laughs> chuj. Kurczę, niepotrzebnie tu wchodziłem. Bo jestem takim, wiecie, nie? Na otwartym terenie, nawet... Nie. No właśnie, tego kurwa się bałem.
Dobra, no czekaj gościu, nie? Po prostu na niego. I wierzymy w twoją tutaj gen, do, dom, ge, <laughs> dominację genetyczną. O, no właśnie. Kurwa, no jest idiotą jebanym, a nie genetycznie dominacją. A Boże święty, no taka lipę odjebać. Boże kochany, no nie wierzę w niego. No, patrzcie to. No kurwa. Szczeliłby w niego dwa razy. Te właśnie strzały dwa. Nie wierzę, byłem naprawdę, wierzyłem w to, naprawdę, już byłem przekonany, że wygraliśmy. Ale niestety, no i mamy lisowca jeden, czyli chyba tak jak miałem. Nie wiem, ale no szkoda po prostu, szkoda gadać. Dzięki moi drodzy za oglądanie. Mam nadzieję, że tutaj właśnie damy radę jeden film przynajmniej w tygodniu robić. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W sumie jutro już wiecie, na szorciku. Trzymajcie się, siemka.